Szybki internet otwiera przed mieszkańcami Polski świat nowych możliwości w prowadzeniu biznesu, edukacji i rozrywce. Szerokopasmowy dostęp do sieci warunkuje rozwój nowoczesnego społeczeństwa. Na mapie Polski, zwłaszcza na wsi, znajdujemy ciągle wiele białych plam, miejsc, gdzie mieszkańcy są pozbawieni tego najważniejszego medium XXI wieku. Na terenach oddalonych od ośrodków miejskich inwestycje infrastrukturalne są zbyt kosztowne dla operatorów dostarczających sygnał internetowy. Bywają też zbyt inwazyjne dla przyrody. Na takich obszarach najlepszym rozwiązaniem jest łącze satelitarne.
Mieszkańcy w różnych miejscach naszego powiatu będą mogli korzystać z walorów nowoczesnej technologii bez szkodzenia środowisku naturalnemu Puszczy Białowieskiej.
Specjaliści o szybkim internecie satelitarnym mówią, że to internet z nieba. Ma on globalny zasięg, sygnał satelity dociera do każdego punktu na Ziemi, pozwala skutecznie przesyłać dane z szybkością nawet do 10 megabitów na sekundę. Co najważniejsze, podłączenie użytkownika do sieci jest szybkie i proste.
Usługa internetu satelitarnego tooway nie wymaga żadnych kosztownych inwestycji infrastrukturalnych. Do całości rozwiązania wystarczy nam taka antena, taki modem i komputer. Inwestycja jest bardzo prosta, łatwa i szybka w instalacji. Jeden dzień jest potrzebny na to, żeby usługę dostarczyć, zainstalować i skonfigurować. Usługa jest całkowicie ekologiczna, w związku z tym nie potrzebujemy kopać rowów, nie potrzebujemy stawiać masztów i nie potrzebujemy również żadnego pozwolenia na budowę.
Internet z satelity jest usługą bardzo popularną. Z tego rozwiązania na całym świecie korzysta ponad 10% internautów, czyli około 62 milionów osób. Od niedawna jedną z nich jest pani Agnieszka Piotrowska, która prowadzi gospodarstwo agroturystyczne Zagroda Kuwasy w Woźnej Wsi, leżącej w otulinie Biebrzańskiego Parku Narodowego.
No, nasz obiekt bardzo daleko znajduje się od cywilizacji, co jakby jest z jednej strony jego atutem, natomiast z drugiej strony stawia to takie wymogi, że jednak łączność ze światem jest potrzebna. I teraz coraz więcej osób, również z grona naszych gości, pierwsze pytanie pada w recepcji, czy u Państwa jest internet. Mogę w tej chwili powiedzieć, tak, jest u nas internet, działa dobrze, działa szybko.
Szybki internet satelitarny nie musi być konkurencją dla innych rozwiązań. Może za to i powinien być ich znakomitym uzupełnieniem, zwłaszcza na obszarach, które z różnych powodów długo jeszcze pozostaną poza sferą zainteresowania operatorów dostarczających tradycyjne rozwiązania.